Siemanko, tutaj D J Pacha. Dzisiaj pokażę wam, jak skonfigurować Frapsa. E, na pewno musicie zaznaczyć, zaznaczyć Fraps, y, Start. E, no jak, się, jak macie Windowsa siedem, to macie jeszcze te dwa pliki, a jeśli macie X P K, to już ich nie macie. Dobra, przechodzimy do F P S-ów. F P S-y na pewno zaznaczamy F P S-y. Y, tutaj zaznaczamy, w którym kącie chcemy mieć nagrywanie, to co nam wyskakuje. Tutaj zaz-, zaznaczamy, ile sekund ma się nagrywać. Y, ja mam, ja mam zaznaczone kilkanaście dziew-, dziewiątek. Dobra, przechodzimy do Movies. Tutaj zaznaczamy, tutaj z, yy, czy ma się zaczynać i kończyć filmik. Ja, ja mam F dziewięć. Tutaj zaznaczamy F P S-y. Ja mam zaznaczone sześćdziesiąt F P S-ów, mam nawet dobry, dobrego kompa. Tutaj zaznaczamy record win, to też stereo i jak wiadomo trzeba mieć mikrofon. No i zaznaczamy to, przechodzimy do, y, screenshots. No i tutaj zaznaczamy J P G albo B M P. No i to jest tyle. Mam nadzieję, że filmik się spodobał.